Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Piotr Krenig z tej strony. Witam Was i pozdrawiam z Wyższej Szkoły Nauk Społecznych Pedagogium, gdzie właśnie przed chwilą odbyło się bardzo ważne spotkanie. Spotkanie szefa projektu tworzenia studiów MBA dla branży marketingu sieciowego, pana Tomasza Różańskiego i prezesa Polskiego Stowarzyszenia Sprzedaży Bezpośredniej, pana Tomasza Murasa. I to, co dzieje się w tej chwili w branży marketingu sieciowego, osobiście uważam za absolutnie przełomowe i za coś, co nie ma precedensu. Otóż powoływane są pierwsze na świecie studia MBA właśnie dla branży sprzedaży bezpośredniej marketingu sieciowego. Zaangażowani w te studia będą najlepsi topowi liderzy reprezentujące różne firmy marketingu sieciowego, a 18 czerwca odbędzie się tutaj na uczelni debata ekspercka, później konferencja prasowa, której celem jest nie tylko pokazanie naszej branży, ale obalenie również pewnych mitów, pewnych stereotypów. I chciałbym z tego miejsca każdego serdecznie zaprosić, nie tylko do wzięcia udziału w tej debacie. Będzie ta debata również transmitowana, czyli będzie można obejrzeć online, ale chciałbym też każdego, kto chciałby zdobywać profesjonalne kompetencje w tej branży, zachęcić do tego, żeby zechciał skorzystać z możliwości zdobycia tych studiów. Studia MBA, prestiżowe studia. Dodam, że będzie możliwość również taka, aby te studia miały swoją, że tak powiem, pieczęć uczelni amerykańskiej. Te wszystkie rzeczy, które się w tej chwili tworzą, mnie osobiście napawają wielką ekscytacją, bo jestem z tą branżą związany 31 lat i przez te wszystkie lata, no uczciwie mówię, czekałem na to, co w tej chwili się dzieje. Także gorąco zapraszam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.
Super.